Cześć! Dziś przyjrzymy się przenośnej składanej pralce automatycznej, idealnej dla osób ceniących mobilność i oszczędność miejsca. Z ceną około 20, około 90 polskich złotych, ta kompaktowa pralka oferuje funkcję prania i suszenia w jednym urządzeniu. Pralka wykonana jest z materiałów klasy spożywczej, co zapewnia bezpieczeństwo podczas prania delikatnych ubrań, takich jak bielizna czy ubranka dziecięce. Jej składana konstrukcja umożliwia łatwe przechowywanie i transport, co czyni ją idealną do małych mieszkań, akademików czy podróży. Podczas testów pralka skutecznie radziła sobie z praniem małych ilości ubrań, takich jak bielizna, skarpetki czy ubranka dziecięce. Niebieskie światło LED zapewnia dodatkową dezynfekcję, co jest szczególnie ważne przy praniu delikatnych tkanin. Zalety. Kompaktowy i składany design. Łatwa obsługa jednym przyciskiem. Bezpieczne materiały klasy spożywczej. Funkcja dezynfekcji światłem LED. Wady. Mała pojemność, nie nadaje się do większych wsadów. Brak zaawansowanych funkcji znanych z pełnowymiarowych pralek. Jeśli szukasz pralki do prania małych ilości ubrań, która jest łatwa w przechowywaniu i transporcie, ta przenośna składana pralka może być dla Ciebie idealna. Sprawdzi się świetnie w podróży, na kempingu czy w małym mieszkaniu. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał po więcej recenzji. Link do zakupu znajdziesz w opisie poniżej. Dziękuję za oglądanie.